Ну тогда две восемьсот
Tutaj troszkę jest tematów różnych. Zresztą jak zwykle.
Видно, что они защиту не забрать.
Gdzieś nam się ekipy porozchodziły. Nie, są. Ekipy są na miejscu. For motion. Chodźmy dalej, tam tego jeszcze będzie, to tam wrócimy za chwilę. Jest do obsługi. Masz coś? Masz coś? Nic nie masz. Tak właśnie czułem, bo jak się jedzie po hybrydy, <laughs> a ogląda się diesle i benzyny, a hybrydy się mija, to ja nie wiem, jaką zasadą się należy kierować, szukając pojazdu. Przy tej ilości aut dzisiaj widzu oszalał już na pierwszym placu. Nie potrafił skupić wzroku na tematach. Ten nie, ten nie, ten nie. Ale i wszystko się musi zgadzać. Przy tylu, przy tylu <laughs> samochodach już się zgubiłem. Ale kosztuje sporo, bo ma dużo, dużo mniejszy przebieg. Aha, to dwadzieścia dwa rok. Ten ma sto dziewięćdziesiąt pięć przebiegów, R C kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćset. W panoramce R K i tak dalej, dwudziesty pierwszy rok. A tu jest za dwadzieścia osiem tysięcy z niskim przebiegiem, dwadzieścia dwa rok. W sporcie jest, czy mi się wydaje? A to jest na sporcie, a rzeczywiście. Rzetelna sztuka, już zapomniałem. dwadzieścia siedem tysięcy czy osiem mówił?
dwadzieścia siedem osiemset.
dwadzieścia siedem osiemset.
Tiguan?
Nie, ten, ta. Tamten jest dwieście przebiegu ma tamten.
Tiguan ile? To ja nawet kurwa nie pytam, bo tak jak wiesz, słyszysz dwieście, dwieście przebiegu to...
dwadzieścia trzy euro. dwadzieścia trzy? No. Dobra. Coś tam z Tiguanami opaki ogarnęli. Tu jeszcze wrócimy. Z Tiguanami ogarnęli. Starsza, nowsza. Turbo starsza. Który to rok? trzysta przebiegu, dwa cztery diesel, dwa tysiące czwarty rok. Bardzo starszy. Dawno nie widziałem skubańca w tym silniku. Podobno najznakomitszym dwa cztery dieslowskim.
To Audi pytałeś szare? Też benzyna, piękne.
dwieście pięćdziesiąt koni.
Widzę z daleka, piękne.
szesnaście dziewięćdziesiąt.
Aha, dobra cena. Kilometry duże?
sto osiemdziesiąt cztery.
Też nieźle.
O, przepraszam.
Panoramka, te sprawy. Ojociu. Automacik, osiemnasty rok, diesel. To jest chyba szefa, bo jest zarejestrowana. Wygląda na beznapędowca. Czyli pojawił się, pojawił się znowu dryg na hybrydę. Znaczy to był taki jednostrzałowy wystrzał. Pan z panią przyjechali dla pani kupować trójkę Audi i tutaj już dziś byli, bo biegną szybciutko, tylko szukają ukierunkowania na Audi A trzy po roku dziewiętnastym i wracają, spotykamy się i pani mówi z panem, że było coś takiego niebieskawego, ale nie wiedzą, czy to było A trzy, A cztery czy A sześć. Zaraz to spróbujemy rozkminić, gdzie widzieli to coś w kolorze błękitnawym z tej strony, które było albo A trzy, albo A cztery, błękitnawe, albo A sześć. A to jest benzyna, szukam komuś diesla. Wiem, że benzyna, bo pytałem o to w sobotę dwa dni temu. Nic nie widzę błękitnego, co przypomina Audi. Maybe nie ten plac. Nic tu nie ma, co jest z wyglądu przypominającym A sześć, A cztery lub A trzy. Szkoda, że benzyna, bo wiadomo. Proszę Państwa, chyba nie ma nic gorszego, jak jadąc w grudniu na sześć godzin poszukiwania samochodów w całkiem niezłej pogodzie, plus trzy stopnie, nie wziąć czapki, wziąć kurtkę bez kaptura i cierpieć. A i buty letnie, spodnie typu rurka, skarpetki typu stopka, kostka na wierzchu, widzę, już jest fioletowo-zielonkawa. O, ja cię kręcę. Co zrobisz? Co zrobisz, jak takie sytuacje dzieją się na bieżąco?
Dzieją się na bieżąco. Insignia, Insignia, sedan kombi, R C Pasior, kolejne kombi. Tutaj gdzieś pan z panią byli, oglądali wcześniej, bo pani szuka A trójki będąca dzisiaj z nami na wyjeździe, zaraz wam dopowiem. Fordy, Fordy. Halo? Wracamy do naszych, bo...
Литрового тяжеловато найти. Потому что их же тоже берут.
Aha, właśnie tutaj, bo tutaj w tym tłumie to, to coś...
Их старые.
A, już wiem, co widzieli. Jeszcze nie wzięli pod uwagę, że to może być, a nie wzięli. A cztery w sedanie. A pani chciała A trzy, ok. A cztery, no ładne. Tylko za siedemnaście sedana Alik nie odda w S-Line w dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku. No idę zapytać. No, a nie, siedemnaście już pani ma, nie ma więcej. To nie pytam. To nie pytam, bo siedemnaście, a dwadzieścia jeden to znacząca różnica. No chyba, że gdzieś tam w skarpecie pochowane, ukryte i skitrane. I co?
No trochę tam zobaczę.
Trochę zobacz. To wpytę. Co dzisiaj za wycieczka jest? Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.
Zachęcam Państwa do sprawdzania samochodu, jest kontrola tego samochodu.
Jeżeli zamierzasz kupić używany samochód, samochody przed zakupem systemy samochodu w systemie CarVertical.
Wierzcie mi, że niejedną osobę uratowało to przed zakupem prawdziwego nieszczęścia.
Podpowiem Wam z uprzejmości mojej wrodzonej, że wiele osób uratowało to od zakupienia naprawdę mocnego nieszczęścia.
To, że szwagier powiecie, że bryka jest fajna na oględzinach, to nie znaczy, że tak naprawdę.